Tusk mnie pyta, czy mam do niego zaufanie. No moja odpowiedź brzmi, sorry, nie mam.
Panie marszałku, dobrze, rozumiem, tylko chcę ustalić prostą rzecz. Pan powiedział, że nie powinien stać na czele koalicji, a ja się pana pytam wprost, czy według pana powinien zrezygnować z urzędu premiera?
No oczywiście, że tak. I Platforma powinna przedstawić kogoś nowego na funkcję i jakoś rozwiązać ten problem. Panie redaktorze, no ale ja jeszcze raz panu powtórzę. Kto panu uwierzy dzisiaj? Kto uwierzy dzisiaj, że człowiek, który nie wierzył, że Nawrocki wygra prezydentem i nawyzywał go od Alfonsów, nie wierzył, że Trump wygrał prezydentem i nawyzywał go od agentów KGB, jest w stanie prowadzić skuteczną polską politykę? Jak pan będzie oglądał spotkanie Donalda Trumpa z panem prezydentem Nawrockim, to i pan i ja będziemy widzieli spotkanie polskiego prezydenta i amerykańskiego, a Donald Tusk będzie widział spotkanie Alfonsa z agentem KGB. Nie chcę takiego premiera.
Ale panie marszałku, no dobrze, bo rozumiem tę retorykę, natomiast jednak zapytam, bo pan doskonale wie, że ta opowieść o Karolu Nawrockim dotyczyła medialnych artykułów, dotyczyła tego wszystkiego, co
Po prostu. Nie, ja widziałem polskiego premiera, który cytował patostreamera w programie telewizyjnym, powoływał się na swój autorytet, na swój, gratuluję, autorytet i opluwał Karola Nawrockiego, powołując się na, przepraszam, panią z bazaru, która mu coś powiedziała, a także na jakiegoś pato coś tam.
Polsat News.
Ja się na tym nie znam. I pytanie brzmi, czy ja mam zaufanie, że ten człowiek poprowadzi moją koalicję rządową do walki z Nawrockim, prezydentem, coraz silniejszym PiS-em i osuwającym się w brunatną stronę polskim elektoratem? Nie, nie mam zaufania, że ten człowiek obroni te wartości, dla których powołano koalicję 15 października.
Panie marszałku, no dobrze, ale za chwilę będzie głosowanie nad wotum zaufania do rządu. Pański